życie. I kiedy wejdziecie sobie na zapisz się na kurs, klikniecie sobie na tą ikonkę, zostaniecie przeniesieni do koszyka, czyli w tym momencie tutaj przechodzicie do płatności. Jak widzicie, cena jest jeszcze promocyjna. Jeżeli nie kupiliście jeszcze żadnego kursu u nas, to trzeba wypełnić wszystkie te pola i później dokonać sobie wyboru płatności. Proste i łatwe płatności online. Tutaj macie płatności ze swojego banku, płatność blikiem, oczywiście karty płatnicze i dla osób z zagranicy jest płatność PayPal. Więc w tym momencie, kiedy wybierzecie sobie płatność i będziecie już mieli wszystko wypełnione, wystarczy kliknąć na kupuj i płacę i potem postępować według kolejnych instrukcji, które tam się pojawią. I kiedy zalogujecie się tutaj na własną stronę, to tak jak widzicie, będziecie mieli zakupiony kurs. Tutaj kursy, na które się zapisano, moje zamówienie, jeżeli byście ktoś zamówili. Oczywiście, jak pisałem, można do nas wysłać wiadomość, więc tutaj pojawi się kurs Jak pokochać siebie. Ja mam kurs jasnowidzenia dla początkujących, ale też odrobiłem dla zaawansowanych. Więc życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę Wam miłości, szczęścia, radości, przyjemności korzystania z kursów, co w nas, na zewnątrz nas. Jeżeli my kochamy siebie, to wszechświat oddaje nam to samo w każdym aspekcie naszego życia. Dlatego tak ważne jest, abyśmy zaakceptowali swoje ciało, swój wybór i zrozumieli, dlaczego rodzimy się z taką emocją w stosunku do siebie i jak szybko możemy to przeprogramować i zmienić i jak szybko możemy cieszyć się szczęśliwym, cudownym, pięknym życiem. Życzę Wam szczęścia, radości, miłości, spełnienia marzeń i oczywiście każda inwestycja w siebie to najlepsza inwestycja, jaką można zrobić, bo ona otwiera Wam drogę do cudownego, wspaniałego życia. Bądźcie szczęśliwi i spełnieni w życiu. Witam serdecznie na czacie na żywo dla społeczności naszej platformy Aron Platforma. I oczywiście jestem chwilę na kanale otwartym. Serdecznie zapraszam wszystkich na platformę i mam taką informację dla osób, które teraz nie mogły ostatnie czaty oglądać w przeglądarkach Safari, czyli w urządzeniach typu iPhone, iPad i tak dalej, czyli w środowisku iOS, że pracujemy nad aktualizacją najnowszej platformy. Prawdopodobnie jutro będzie przeprowadzona nowa aktualizacja i jeżeli wszystko będzie tak jak chcemy, <laughs> zgodnie z naszą myślą, to oczywiście powinno być wszystko już ok. Czyli sprawdzimy, czy nasz wewnętrzny właśnie wideo player po prostu działa z iOS-em. Więc serdecznie zapraszam oczywiście do korzystania, wtedy wyślemy do Was, kochani, maile, że wszystko wróciło do normy, więc będziecie mogli spokojnie odzyskać to, na czym Wam najbardziej zależy, czyli na przepowiedniach, które są na czacie na żywo. Jeżeli chodzi o moje warsztaty, to zapraszam serdecznie na warsztaty rozwoju duchowego do Warszawy w listopadzie i warsztaty odbędą się 15 w sobotę spotkanie duszy, 16 w niedzielę uzdrowienie ducha i ciała. Są jeszcze wolne miejsca. Tak więc za chwilę przejdę do czatu. Ponieważ mamy bardzo napięty czas, to dla wszystkich osób, które patrzą teraz na wydarzenia na świecie, mogę powiedzieć tak, że pan Orban powiedział nam prawdę na temat tego, że na stole unijnym leżą plany wojenne w stosunku do Rosji. Widzimy, że tak naprawdę te pokojowe rozmowy, które miały przynieść jakieś zmiany, nie odbyły się i tutaj mamy typowe ściemnianie, jeżeli chodzi o te pokojowe rozmowy. Czyli oni chcą zmusić Władimira Putina do tego, żeby podpisał obojętnie co, traktat czy zawieszenie broni, ale z możliwością taką, że mogą wojska unijne czy amerykańskie wejść na Ukrainę i będą w cudzysłowie pilnowały tego traktatu, tego porozumienia. Oczywiście Władimir wie, że jak oni wejdą na Ukrainę, to już nie wyjdą i będą bliżej do tej ostatecznej rozgrywki, o którą chodzi wszystkim, jeżeli chodzi o tą oś USA, Wielka Brytania. Dlatego pan Fico i pan Orban mówią konkretnie nam, że niestety musimy się przygotować do sytuacji wojennej, do kolejnej prowokacji i jest to bardzo niesympatyczne, że Polacy doczekali się takiego wyboru, w którym to właśnie stoją z pozycji agresora, a nie obrony i mamy największy test narodowości, jaki trzeba odbyć teraz, czyli wybrać pokój, a nie wojnę. Cieszę się, że sondaże pokazują, że 70% społeczeństwa nadal nie chce żadnej wojny z Rosją i poparcie i pana Donalda, i tego rządu bardzo mocno spada, więc bardzo się z tego cieszę, że Polacy przechodzą na stronę pokoju i wyjście na ulicę, kiedy wmanewrują nas tą ustawkę, będzie podstawą do tego, abyśmy odrobili lekcję BRICS-u. Natomiast to nie jest jeszcze jedyna rzecz, która czeka Polaków, jak mówiłem. Wyjście na ulicę, żeby wybrać pokój, to jest jedno. Zmusić ten rząd do uległości, albo żeby wyszedł i pogonić ten rząd, to drugie. Ale jeszcze czeka nas opowiedzenie się. Opowiedzenie się polega na tym, że człowiek, który widzi przyszłość, wie, że to, co tworzy BRICS, to, co tworzy Rosja, Chiny, ta wspólnota, jest przyszłością tego świata i zostanie dopuszczona. Natomiast to, co ludzie uznali za dobre, za właściwe, czyli system demokratyczny, w którym to Amerykanie rządzą i wszyscy ich słuchają, musi upaść. I w ten sposób ludzkość czeka opowiedzenie się. Część świata, czyli połowa świata już wybrała BRICS, więc opowiedziała się za BRICS-em, więc oni mają już z głowy to, co jest przed nami. Jeżeli Polacy będą tak upartym narodem, tak konserwatywnym narodem, że będą chcieli tej dobrej Ameryki, to podzielimy los tej dobrej Ameryki. Czyli będą tak niesympatyczne wydarzenia w Polsce, że to, co nam się wydaje, że jest niemożliwe, stanie się możliwe. Dlaczego? Bo będziemy razem z Ameryką upadać. Natomiast jeżeli Polacy opowiedzą się i zrozumieją, czym jest BRICS i na czym polega ta nowa wspólnota, to w tym momencie opowiemy się za przyszłością i wtedy stworzy się ten jasny, fajny scenariusz dla świata, w którym będą działy się rzeczy, o których opowiem za chwilę na czacie i o których mówiłem w wielu swoich filmach. To są czasy ostateczne, w których ludzie, każdy z nas się opowiada w swoim życiu, przerabia najtrudniejszą karmę i musi dokonać wyboru. Czy się to komuś podoba, czy nie, takie wybrał czasy i w tych czasach jest. Jak widzimy, czasy dbania o zdrowie, dbania o pokój, dbania o planetę, czasy dbania o swój stan psychiczny i o świadomość, o prawdę na ziemi, to kolejne etapy tych czasów ostatecznych. I w tym momencie każdy z nas poprzez ten test, który będzie przechodził, opowie się na końcu za tym, czy zostać, czy odejść. Takie mamy czasy i to jest właśnie fajne w tych czasach, że jest tak mocno kolorowo. Natomiast nie zmienia to faktów, że mamy polityków pokoju i polityków wojny. My doczekaliśmy się polityka wojny, no i patrząc na to, jak Polacy wojują sami ze sobą i jak rusofobia stała się sportem narodowym po narzekaniu, to nic dziwnego, że mamy takiego przywódcę, jaki mamy, który dąży do wojny. To, że jeszcze jej nie ma w Polsce, jest zasługą doktora, <laughs> doktora też, ale <laughs> można tak powiedzieć, doktora dusz, czyli Orbana, doktora prawdy. Pana Viktora Orbana i pana Fico, czyli polityka ze Słowacji. Oboje oni mówią prawdę, oboje oni chcą uwolnić się od Unii i oboje oni chcą zmiany. Pan Orban, pan Viktor powiedział, że pierwsze co zrobi, to po oderwaniu się od Unii dojdzie do połączenia z BRICS-em, czyli on pierwszy poprosi o dołączenie do BRICS-u. Tutaj pokazuje nam się, jaką drogą powinni kroczyć Polacy i polscy politycy. Jeżeli w polskiej polityce będą tak uparci ludzie jak Donald Tusk i jemu podobni, to w tym momencie będziemy mieli czarny scenariusz. Więc trzeba być przygotowanym do tego, że ludzie lubią mówić, lubią się jednoczyć w internecie, ale z wyjściem na ulicę i przegonieniem rządu, no tutaj musimy wrócić do lat 80. I do 90., kiedy to się udało zrobić, czyli do zamknięcia systemu. Czeka nas to samo. Jeżeli nie pogonimy tego rządu, to zgotuje nam czarny scenariusz, bardzo, bardzo niesympatyczny. Natomiast będziemy realizować albo program Czwartej Rzeszy, o którym mówiłem w tamtym czacie, albo program nowego połączenia, tak mogę powiedzieć, wspólnoty, która jest na Ziemi, która stworzy nową, nową rzeczywistość, nowy dobrobyt. I widzimy, jak mocno Chiny wyprzedzają Amerykę, jeżeli chodzi o technologię, jeżeli chodzi o gospodarkę, jak mocno to wszystko przyspieszyło teraz. No i teraz od nas zależy, którą drogą pójdziemy. Ja staram się w swoich filmach pokazywać Wam różne wybory, natomiast oczywiście nie odrobię lekcji za nikogo. Mogę odrobić lekcję tylko i wyłącznie za siebie. Zapraszam oczywiście też na wspólne spotkania, zapraszam do naszego otwartego sklepu, zapraszam do Księgi Cudów, która jest na naszej stronie internetowej aronplatforma.pl. Tam możecie przeczytać, jaką siłą dysponuje każdy z nas i jak można dokonywać cudownych, pięknych rzeczy w swoim życiu. Jeżeli chodzi o miesiąc listopad, za chwilę o nim powiem już dla naszych platformowiczów. Tutaj dla wszystkich naszych stałych słuchaczy na YouTubie mogę powiedzieć tylko, że przygotujcie się na miesiące, w których Polacy wybiorą pokój albo wojnę. I od tego zacznie się rok 2026. Liczę, że każdy z Was wybiera pokój, ale za pokojem trzeba jeszcze pójść tak, żeby politycy wojny nie mieli głosu w tym kraju. Dziękuję na kanałach otwartych. Przejdę do odpowiedzi na pytania na platformie społecznościowej, na którą serdecznie zapraszam. Adres platformy to app.aronplatforma.pl i znajdziecie ją w każdym opisie pod naszymi filmami na YouTubie i tam możemy oglądać nowe rzeczy, oglądać czaty na żywo i przygotowywać się do tego kryzysu, który teraz przed nami i do rzeczywistości, która opowiada wiele ludzi, wiele rodzin i tworzy rzeczywistość przyszłości. Wszystkiego dobrego Wam życzę, mądrości w tych czasach, mądrości serca, nie rozumu, bo rozum nie odróżnia prawdy od kłamstwa, więc łatwo nim manipulować, co pokazała rusofobia. Więc mądrości serca i pokoju wewnątrz siebie, a co was na zewnątrz was, będzie pokój na zewnątrz was. Do usłyszenia w kolejnych filmach na otwartych kanałach.